Alex w Toruniu gości już po raz drugi. W zeszłym roku przyjechał do Ogrodu Kopernika w ramach wymiany studenckiej. Podczas drugiej wizyty postanowił wspomóc Fundację Nadzieja dla Rodzin i poprowadzić nietypowe lekcje angielskiego dla najmłodszych.
These young people share about my culture.
Myślę, że to świetna okazja, aby opowiedzieć dzieciom, jak wygląda świat na innych kontynentach.
Mexico culture is different than Poland, so I think it's great opportunity to show to the kids how is the world outside of Europe, outside of Poland.
Opowiadam o kulturze mojego kraju, zwyczajach, roślinności czy tradycyjnych potrawach.
Alex przygotował specjalne prezentacje i pokazy. Dzieci nauczyły się przedstawiać oraz liczyć w jego ojczystym języku. Poznały także wiele ciekawostek o Meksyku.
Jaką ma flagę, wiem, jakie tam niektóre miasta są, wiem, jakie tam są rzeki, jakie zwierzęta, jakie jedzenie, różne rzeczy.
Dodatkowo uczestnicy kursu mogli realnie ocenić swoje umiejętności językowe i wykorzystać zdobytą wiedzę w praktyce. Jak oceniasz swój poziom?
Jako średnio bym się dogadał, ale jakimś mistrzem nie jestem.
Wolontariusz zajęcia z najmłodszymi poprowadzi do końca tygodnia. Następnie wyjeżdża na studia do Warszawy.